Cześć, jestem Laila. Kiedy mówię ludziom, że mieszkałam w nawiedzonym domu, słyszę najczęściej odjazdowo. No cóż, osobiście nie nazwałabym całego tego przeżycia odjazdowym. Mam przyjaciółkę Sarę, z którą przyjaźnię się od dziecka. Chodziłyśmy do tej samej szkoły i razem poszłyśmy na ten sam uniwersytet. Nasza uczelnia znajdowała się w innym mieście i musiałyśmy się przeprowadzić przed rozpoczęciem roku akademickiego. Nie chciałyśmy mieszkać w akademiku, więc postanowiłyśmy poszukać jakiegoś miłego mieszkania dla nas dwóch. Wszystkie miejsca, które oglądałyśmy, miały jakiś mankament. W końcu wpadłyśmy w desperację. I nagle natknęłyśmy się na ten dom. Dwupiętrowy dom niemal w centrum miasta, ale w zacisznej dzielnicy. Co więcej, kosztował grosze. Już to powinno wzbudzić w nas podejrzenia, ale my byłyśmy beztroskie i nie przejmowałyśmy się tym. Nie mogłyśmy uwierzyć w nasze szczęście. Kiedy się wprowadzałyśmy, przywitali nas mili ludzie, którzy okazali się naszymi sąsiadami. Jednak mężczyzna był nieco zakłopotany i zapytał nas, czy był jakiś szczególny powód, dlaczego wybrałyśmy właśnie ten dom. Zaśmiałyśmy się, bo myślałyśmy, że żartuje. Teraz myślę, że powinnyśmy go były prosić o wyjaśnienia, ale wtedy nie mogłyśmy się doczekać, żeby się wprowadzić i po prostu podziękowałyśmy za życzenia. Wejście do domu było niewidoczne od ulicy. Kiedy podeszłyśmy do progu, zobaczyłyśmy miłą kobietę z papierową torbą w rękach. Witajcie, dziewczęta, jestem pani Hopkins. Chciałam wam przynieść na przywitanie moją słynną szarlotkę na lunch. Podejrzewam, że wasi rodzice mieszkają daleko stąd, a wy jeszcze nie umiecie gotować. Podziękowałyśmy grzecznie pani Hopkins i kiedy otwierałyśmy drzwi, chciałam ją zaprosić na kawę. Jednak kiedy się odwróciłam, jej już nie było. Miałyśmy mnóstwo do roboty i stwierdziłyśmy, że zapytamy o nią sąsiadów przy innej okazji. Po raz pierwszy w życiu byłyśmy niezależne i bardzo szczęśliwe. Jedyna rzecz, która nas irytowała, to to, że nie mogłyśmy się wyspać. Stwierdziłyśmy, że to dlatego, że śpimy w nowym miejscu. Plusem było to, że kilka razy w tygodniu znajdowałyśmy na progu nową paczuszkę z szarlotką od pani Hopkins. Nigdy nie miałyśmy możliwości podziękować, ponieważ po naszym pierwszym spotkaniu nigdy jej nie spotkałyśmy. Byłyśmy jednak zbyt zajęte, by myśleć o pani Hopkins. Nasze problemy jednak wkrótce zaczęły się komplikować. Często budziłam się w nocy, zlana potem po sennym koszmarze. Szłam wtedy do kuchni, żeby zrobić sobie herbatę. Zwykle znajdowałam tam Sarę z podkrążonymi oczami i bliską płaczu. Brzmi to jak drobny problem, ale spróbujcie nie spać przez kilka miesięcy.
I wtedy zobaczycie, że to naprawdę daje w kość. Co gorsza, obie myślałyśmy, że zaczynamy mieć halucynacje przez zaburzenia snu. Zdarzało się, że któraś z nas wchodziła do pokoju i czuła zapach perfum. Często czułyśmy powiew wiatru na skórze, mimo że okna były zamknięte. Sara przyznała, że ma dokładnie te same odczucia. Zaczęło się robić naprawdę strasznie. Pewnego razu byłam zamknięta w łazience, kiedy zobaczyłam, jak gałka delikatnie się porusza, jakby ktoś chciał otworzyć drzwi. Krzyknęłam: Sara, zajęte! Na co ona? Ona krzyknęła z dołu: Co mówiłaś? Ciarki przeszły mi po plecach. Jeśli Sara była na dole, to kto próbował otworzyć drzwi do łazienki? Pół godziny zajęło mi, żeby zebrać się na odwagę i wyjść z łazienki z przerażeniem w oczach. Kiedy dotarłam do pokoju Sary, opowiedziałam jej, co się wydarzyło. Wcale nie myślała, że stroję sobie z niej żarty. Ona także czuła, że w naszym domu działo się coś dziwnego. Postanowiłyśmy poszukać nowego miejsca. Tutaj nie mogłyśmy spać, a brak snu dodatkowo pogłębiał nasze lęki, kiedy dostrzegałyśmy drobne wydarzenia, które nieustannie miały miejsce. Tamtej nocy śnił mi się przerażający koszmar. Słyszałam skrzypienie schodów na poddaszu i poszłam zobaczyć, czy ktoś tam jest. Była tam mała drabina. W ciemności dostrzegłam postać. Włączyłam światło i zobaczyłam panią Hopkins, trzymającą w rękach szarlotkę, wyciągającą je do mnie i uśmiechającą się dziwnie bez słowa. Krzyknęłam i obudziłam się cała roztrzęsiona. Dokładnie w tym momencie usłyszałam kroki na poddaszu. Dobry Boże, schowałam się pod koce i nie zdjęłam go z głowy do rana. Rano Sara i ja poszłyśmy do naszego sąsiada. Tego samego, który zadał nam to dziwne pytanie, kiedy się wprowadzałyśmy. Chciałyśmy uzyskać kilka odpowiedzi. Kiedy weszłyśmy do jego domu, zapytałam go z miejsca, gdzie możemy spotkać panią Hopkins? Popatrzył na nas dziwnie i powiedział: W sąsiedztwie nie mieszka żadna pani Hopkins. Dlaczego pytacie? Byłyśmy zszokowane, ale przecież poznałyśmy ją zaraz pierwszego dnia. Musiała zajść jakaś pomyłka. Pani Hopkins mieszkała kiedyś w waszym domu, ale zmarła kilka lat temu po śmiertelnej chorobie. Swoją drogą słynęła ze swoich wypieków. Wyszłyśmy, nie potrafiąc wydusić z siebie słowa, i wolnym krokiem wróciłyśmy do naszego domu. Kiedy dotarłyśmy do schodów, zobaczyłyśmy kolejną papierową paczuszkę z szarlotką od pani Hopkins. Byłam tak przerażona, że z trudnością wykonałam kolejnych kilka kroków naprzód. Nad paczuszką umieszczona była odręcznie napisana notatka, której treść brzmiała: Dziewczęta, przyjdźcie mnie czasem odwiedzić.
Wpadłyśmy do domu, pakując nasze rzeczy w panice. 3 minuty zajęło nam spakowanie wszystkiego, co było nam potrzebne, by nigdy więcej nie musieć tutaj wracać. Tej nocy gościny udzieliła nam nasza koleżanka z akademika. Spałyśmy na zwyczajnych materacach na podłodze, ale ja zapamiętam tę noc jako najpiękniejszą w moim życiu. Spałam jak niemowlę i nie miałam żadnych snów. Tak więc jeśli myślicie, że mieszkanie w nawiedzonym domu jest odjazdowe, to pomyślcie jeszcze raz. W prawdziwym życiu jest to bardziej przerażające niż w horrorach. Mam nadzieję, że wam nigdy się to nie przytrafi. Jeśli jednak przeżyliście coś podobnego, chętnie o tym od was usłyszymy. Może nawet macie do podzielenia się bardziej przerażającą historią niż moja. Dajcie nam znać w komentarzach i podzielcie się moimi doświadczeniami ze znajomymi.